Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak zrobić
Dziesięciokilometrowy korek na A cztery.
No a więc tutaj mamy A cztery, a tutaj korek. Mamy korek na A cztery.
I to stało się przyczyną gigantycznych korków, które tworzyły się na autostradzie A cztery na pasie w kierunku stolicy Dolnego Śląska, głównie między Bolesławcem a Jadwisinem, Złotoryją i Legnicą, Budziszowem i Udaninem.
Jest wzmożony ruch na ciągach komunikacyjnych, przede wszystkim na autostradzie A cztery, gdzie dzisiaj obywatele Niemiec wjeżdżają na terytorium naszego kraju i ten ruch rzeczywiście jest bardzo wzmożony. Na autostradzie tworzą się korki.
Korek na autostrady, nie mamy co robić, tańczymy. Eee, te, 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 te.